Porozmawiajmy o tym, że nie wypada. Nie macie pojęcia, jak bardzo często przychodzą do mnie klienci i mówią, że nie wypada im już robić bardzo wielu rzeczy. Nie wypada robić tych rzeczy, kiedy jest się za młodym, nie wypada robić innych rzeczy, kiedy jest się za starym. I ciekawe, że są to klienci w ich latach dwudziestych, trzydziestych, czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, wszelkich. Chciałabym z Wami porozmawiać o tym, co to znaczy, że nie wypada. Kiedy cofniemy się do przeszłości, do naszej własnej przeszłości, kiedy byliśmy dzieckiem, rodzice przekazywali nam w ten sposób różnego rodzaju normy społeczne. Czyli na przykład nie wypada biegać po kościele, no bo wszyscy tam się modlą, zajmują się tym, co się dzieje na mszy i chodzi o to, żeby nikomu w tym nie przeszkadzać. Nie wypada rozmawiać przez telefon na wykładzie. To oznacza, że po prostu nikomu nie przeszkadzasz, nie przeszkadzasz wykładowcy, nie przeszkadzasz ludziom, którzy są na tym wykładzie i chcą tego wykładu słuchać. Bierzesz sobie telefon, idziesz porozmawiać w korytarzu, to wypada. Nie wypada nie przywitać się z sąsiadem, czyli trzeba po prostu wyjść i w momencie, kiedy spotyka się kogoś na korytarzu, sąsiada albo kogoś nowego, mówi się dzień dobry i to wszystko. Słuchajcie, to są takie normy społeczne, które po prostu powodują, że łatwiej jest nam żyć razem, że jest nam naprawdę łatwiej funkcjonować w społeczeństwie i te normy są fajne, te normy nam służą, służą nam, służą innym i dzięki temu jesteśmy w stanie lepiej, łatwiej współżyć z innymi wokół nas, bo przecież prawda jest taka, że żyjemy w społeczeństwie grupowym i tak już jest. Natomiast mam wrażenie, że w ciągu naszego długiego życia to hasło nie wypada przykleja nam się do różnego rodzaju zasad, które już niekoniecznie nam służą albo służą komukolwiek w ogóle. Przychodzą do mnie osoby i mówią, nie wypada, żebym w tak młodym wieku wymądrzała się na jakiś temat. Nie wypada, żebym w tym wieku zaczynała nagrywać filmiki. Nie wypada, żebym y, zaczęła budować biznes, kiedy jestem po sześćdziesiątce. Słuchajcie, czy to naprawdę nie wypada? Czasami rzeczywiście ktoś nam coś takiego podpowie i nam się to przykleja do naszego myślenia, przykleja nam się do naszych poglądów i zostaje to z nami i trochę nas to blokuje przed tym, żebyśmy w ogóle się za coś zabrali. Ale czasem mam wrażenie, że to nie wypada, to jest taka wymówka, którą nasz umysł nam podpowiada, jaką myśl, która po prostu pozwala nam zostać w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz. Dlatego słuchajcie, jeżeli słyszycie, że wasza głowa podpowiada wam różnego rodzaju rzeczy, które nie wypada, warto sobie się nad tym troszeczkę zastanowić. Czyli napiszcie sobie tą myśl, która nie wypada, czyli nie wypada mi zaczynać kanału YouTube'owego po sześćdziesiątce. Piszemy to i zastanawiamy się, czy to jest jakaś zasada, którą po pierwsze ja chcę zastosować w swoim życiu. Czy to jest jakaś zasada, która służy komukolwiek? Czy to jest jakaś zasada, która chroni ciebie? Czy to jest jakaś zasada, która chroni innych? Na pewno chroni ciebie przed tym, żebyś brała byka za rogi, przed tym, żebyś stawiała przed sobą nowe wyzwania, ale czy to jest to, przed czym chcesz się chronić? Po prostu. Więc w momencie, kiedy przychodzi Wam do głowy taka myśl, nie wypada, zapiszcie tą myśl i sprawdźcie, czy to jest myśl, którą na pewno chcecie sobie przykleić do swoich przekonań, czy to jest myśl, którą chcecie nieść ze sobą przez resztę życia. To dotyczy nie tylko i wyłącznie nagrywania filmików, to może dotyczyć zakładania nowego biznesu, zakładania nowej rodziny, zmiany swojej kariery zawodowej w momencie, kiedy macie tyle lat, śmyle lat, nie ma to żadnego znaczenia. Warto zadać sobie pytanie, czy komuś służy ta zasada, którą nie wypada głosi. Jeżeli nie, twoja decyzja, czy chcesz ją ze sobą zatrzymać, czy chcesz ją sobie zamienić na jakieś inne. Ja Wam proponuję nową zasadę. Nie wypada cofać się przed nowymi wyzwaniami, które mogą zmienić moje życie na lepsze.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.